Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Krokol, kolejne Balatro. Oczywiście zagramy sobie dzisiaj zieloną stawkę, co y, zwiększa nam skalowanie się każdego tego. Tu, że mała ciemno, tutaj że no po prostu wszystkie y, wejścia się stal- skalują o wiele szybciej, więc będziemy mieli fest ciężej. To bym sobie wziął, wszystkie rzeczy za darmo w pierwszym sklepie. Całkiem spoko nawet mi się wydaje. A tutaj to mi się wydaje, że pierwsze co będzie trzeba lecieć pod kolor. Nie widzę innej opcji, bo no na wyższych, no ogólnie no bez koloru zagranego ciężko mi się wydaje o cokolwiek się starać. Nie oszukujmy się. A tutaj bez koloru albo streeta, no streetik też jeszcze by siadł, nie? Nie ma co mówić. Mamy kolor na szczęście, nie muszę się pocić, nie wiadomo jak jeszcze Three of Kind bym miał tutaj ewentualnie. Nawet spoko, jest ok. Dajmy radę, nie ma najgorzej. Przydałaby mi się jakaś zrzutka może dodatkowa. No ale dobra, zacznijmy od nieparzystych żetonów. Ulepszenie pokera. Nieźle. Świetnie. Pewnie nigdy w niego nie zagram, ale tak super. Co tu ciekawego? Dodaję do mnożnik podwójną rangę karty na, na ręce o najniższej randze. Mm. Nawet nieźle, niezłe. I nawet by mi to mogło siąść, więc myślę, że spoko. A tutaj fajne jest na pa- dwie pary, więc ja bym spróbował sobie dwie pary może podwyższyć. No i coś już więcej mamy. Jakieś żetoniki raczej dostanę. Może coś jeszcze z tą uniesioną pięścią się wys- wyskrobię, że tak powiem. Bardzo blisko mam tu streeta, więc ja bym go próbował. No i się trafił. Więc świetnie. Bardzo dobrze. I co, dodaje mi osiemnaście do mnożnika? Chyba dał mi osiem. A nie, tej tutaj w ręce. Okej, czyli jak chcę grać pod ciebie, to muszę wypierdzielić wszystkie inne karty. Tak. Coś takiego. To weźmiemy, bo teleskop mi bardzo dużo da, mimo wszystko. Eee, a tak to raczej bym próbował następną. Podwójny znacznik. Uuu. Mogłoby mi się coś niezłego trafić. A tu i tak kasy nie dostanę, więc zaryzykuję i to wezmę. Jakoś mnie aż tak nie rajcuje dostanie sklepu. Hehehe. Dobra, spróbujmy dwie pary i wyrzućmy sobie może siódemkę. Spróbujmy. To dostanę przy okazji dwadzieścia? Tak, mnożnika. No to nawet siada. Nawet siada. Nawet siada.
Kup i użyj. Świetnie. Pieniądze. Mm. O! Całkiem niezły. Dostać podwójny znacznik, jeżeli się coś fajnego trafi, a jeżeli nie, to będę trzymał. <laughs> Zmieniam wszystkie karty w ręce na pojedynczy kolor. Uuu, zmieniam wszystkie karty w ręce na pojedynczą losową rangę. Minus jeden do rozmiaru ręki. Mmm, to by było nawet ciekawe. Czy chcę pojedynczą rangę, czy chcę pojedynczy kolor? To mi może zniwelować dosyć dużo niskich kart, żeby ten Joker był dobry. Albo może mi wszystkie zmienić na niskie karty. Mimo wszystko bym zaryzykował. Jopki! Nawet nieźle. Nawet bardzo nieźle bym powiedział. To też sobie bym wykupił. I... No ryzykował. Tak jest! Tak jest. Karty dobierane twarzą do dołu po każdej zagranej ręce. Damy radę, damy radę. Mm. Też właśnie jeszcze chciałem wam powiedzieć, że od przyszłego tygodnia możecie się spodziewać e, zmiany serii z Balatro na Minecrafta na modach. Myślę, że Minecraft na modach e, bardziej wam się spodoba. Mi się ostatnio bardzo chce grać, a widzę, że Balatro nie sieci aż tak bardzo. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba. Za tydzień dokładnie się dowiecie, jaka to jest paczka, bo już coś tam mam wybrane. Żartuję, ale wybiorę. <laughs> Więc za tydzień się dokładnie dowiecie, co tam będę miał ciekawego. Mam nadzieję, że się wam spodoba seria. Mi się też mam nadzieję, że spodoba, bo chcę ją grać długo. <laughs> Dobra. Wy, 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 wywalamy to. Tą szóstkę też w sumie. I siódemkę razy dwa dostaniemy, plus dziesięć i jeszcze razy dwa. Bardzo dużo, kurde, kolor. Prawdopodobnie tu są jopki. No prawie. <laughs> Ale i tak zadziałało, więc jest dobrze. Dobra. dwanaście. Świetnie. Dobrze, dobrze. Ty mi fajne żetony możesz dać, więc wstępnie cię kupię. Może jeszcze cię wywalę, jeszcze się zastanowię. No tu wolałbym pieniądze. Mimo że mogę ryzykować, to mogę też zaryzykować, że dostanę na tego, który w sumie zależy mi na sprzedaży. Więc no, no, się tak, no. Figury karciane, to mnie nie obchodzi, więcej kart tarota też mnie jakoś tak nie, jara, nie rajcuje. Podwaja pieniądze, to bym nawet wziął. A tu bym do sklepu chętnie też wszedł. Dużo pieniędzy będę miał, bo jeszcze mam z podwójnego znacznika to. Fakty. Dobra, to i to wywalamy. I świetnie. No teraz będę dosyć dużo trójek widzę grał.
No bo mam też mniejszy rozmiar ręki. Fajny byłby voucher na rozmiary ręki, no ale się nie trafia. Uruchom ponownie wszystkie karty z punkta, punktające, punktujące w ostatniej ręce rundy. Mech. Coś na dziewiątki, coś na ósemki. No i nic ciekawego. Niestety. Bierzemy. No niestety troszeczkę się zbiłem z kasy, ale trudno. Żetony bazowe i mnożniki są pomniejszone o połowę. Uuu. Kłopoty tu mogą być. Mimo wszystko zaryzykowałbym na jopki. Dobrze, że, za, że zaryzykowałem. Jakoś tak problemy mam w wymowie dzisiaj. Ja nie wiem z czego, ale, ale <laughs> jakoś tak problemy mam w tej wymowie dzisiaj. Dobra, tu bym kolor może próbował. Albo dwie pary. <laughs> Są ulepszone na jeden level wyższy. Dwie pary się praktycznie nie opłaca grać, jeżeli nie ulepszycie przynajmniej raz, może dwa level, wtedy są bardzo przyjemne do gry już. O tak, pędzel mara- malarski. Faktycznie mam dzisiaj jakieś problemy z wymową. Nie wiem od czego. Ale damy radę, widzowie. Mam nadzieję, że wy, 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 wy wierzycie we mnie. <laughs> Dobra, mam bardzo dużą szansę na te Three of Kind, więc chętnie bym zaczął może kupować karty, które mi będą zmieniać na jopki. Ewentualnie karty tarota, żeby usuwać na jopki. Też mi się wydaje, że spoko. Jeśli zagram Streeta, ty, Jokerze, jesteś tak świetny, że cię biorę. Nie ma innej opcji. To bym zagrał, bo mnie nie obchodzą Jokerki. No, nawet Three of Kind z niższych kart się trafił, no ty. Dobrze, dobrze. Trójeczka jak ta lala. Nie wiem, ile to już daje. Cztery. Póki co kiepsko, ale się wyskaluje na pewno, myślę. Dobra. Jak jopek, to biorę, jak nie, to nie biorę. Stalowa. Stalowa dobra, ale nie mogę. Myślę, że nie mogę. Trójeczkę kupujemy. Czy tu jest ten voucher? Nie. Ale czy ja mam ten voucher? Mogę gdzieś sprawdzić, jakie mam vouchery? Kupony. Tak, mam ten, dobra. Mam ten, co największą zagraną daje mi do mnożnika. To jest to. <laughs> Największą zagraną mam szansę dostać tutaj po prostu. O to chodziło. Mm. Nic ciekawego. To też bym zagrał. Nie zauważyłem, co tam jest za przeszkadzajka. Ha, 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 ale jestem super. Coś z murem. Piątkę też powinienem wywalić, jestem głupi. Czy się jopek żaden nie trafił? dziewięć, osiem, siedem. Szóstki nie mam, dobrze. Jest jopek. Więc y, zostawmy sobie jopka.
Dobra, dodatkowe żetony wleciały, z tego też żetony do... Bardziej mi się opłaca grać trójkę. I bym został przy tej trójce. Grajmy trójki tylko. No. Grajmy trójki. Nie wiem, czy kiedykolwiek leciałem na trójki. Zazwyczaj jak już miałem to, to już starałem się lecieć na e, te mm, czwórki. Jak już miałem taką okazję, żeby grać. Wtedy już starałem się grać na czwórki, a nie na trójki. No ale spróbujmy na trójki. To jest zawsze coś nowego, nie? Świetna zabawa. Yy, kamienne karty są za to super, bo do trójki one się jak najbardziej będą liczyć. A banana bym wziął. Planuję po, z jednej strony poszerzać, z drugiej strony pomniejszać talię, więc nie wiem, co by było lepsze. Chcę grać, nie chcę grać za dużo nieparzystych, więc myślę, że to... Bo mógłbym sprzedać ciebie, ale ja jednak liczę, że dostanę coś ciekawego. Przeszkadzajka X L to jest po prostu. Okej. Mm, może być kłopoty. Mogą być kłopoty, przepraszam. To mi da więcej chyba, nie? Niż kolor. Zdecydowanie więcej. I te dwie wyrzucimy. Może w kolejnej się kolor trafi. Na to liczę. Mm, no niestety się nie trafił. Uff. No i się trafił. Co mi da? To czy to? Do mnożnika. To. To nie jest liczone w ogóle jako rangi. Bez rangi lub koloru. Na niższej randze. No fakt. Ma to, ma to sens. Ma to sens. Dwie pary? Nie, nie kusi mnie, żeby zagrać dwóch par. Mm, tak zróbmy. Tak. Jobka zostawiam, bo mi się jobki mogą trafić. Jobków mam jeszcze sześć. Wow, dużo. <laughs> Któż by się spodziewał, że tak dużo mogę mieć jobków jeszcze. No tutaj kłopoty mogą być niezłe. Ale się na szczęście trafił jopek, więc jesteśmy uratowani. To mi daje trójkę, już mi daje więcej niż full house raczej. Więc spoko. To bierzemy. I kupi odblokowany kupon w końcu. Myślałem, że już kurde dawno powinienem go mieć odblokowanego, ale Dopiero teraz. Nic ciekawego. Jakby mi się, kurde, zamiast jopki króle trafiły, to to baron byłby kos, kozacki. I to naprawdę mocno kozacki. Czy słychać, że coś ze mną z mową jest nie tak? Bo ja się czuję, jakbym, nie wiem, przynajmniej wczoraj popił nie wiadomo ile. Fun fact, nic nie piłem. Żeby nie było później, że będziecie mnie osądzać o nie wiadomo co. Nic nie piłem. Nic nie piłem. Fajny byłby ten Joker, co mi daje plus dwadzieścia do mnożnika. Za zagranie trzech kart. To wtedy lepszy jest niż uniesiona dłoń. Bo tu muszę liczyć na coś ciekawego. O kurde. Trafiły się królówki. To też rzadkość. No ale Tree of Kind działa. Działa. I znowu mi się banan nie chce zniszczyć. Czy to jest jakaś, nie wiem, fatum? To weźmiemy. Usuniemy sobie dwójkę jakąś może. Syf. Na jopka liczyłem, no. trzynaście dolców, dzika, trefle, karo, złota. Ale gówno. To wolę trzynaście dolków. Mogłem to użyć. A jestem cepem. Ale to myślę każdy wie. Zaryzykuję na jakiegoś rzadkiego jokera. Może akurat. Spróbujmy tak. Yy. Dobra, wyrzucę też to. Damn! To mi daje więcej. Piątka. Zagramy piątkę. To już od razu dam. Zagramy piątkę, bo mi da więcej. No i akurat kamienne! Ale niemiło. Chyba pora się fochnąć. Chamstwo, prostactwo i... Tfu! <laughs> Ej, kłopoty są, ty. dziesięć, dziewięć, siedem, sześć, pięć. Ósemka? Jedna jest w talii. Nie mam odrzuceń. siedem, sześć, pięć. Czwórka. Wolę liczyć na ósemkę. Myślę. Kurde, zapomniałem! Ha! Ale jestem, kurde, inteligencja! Inteligencja, widzowie! Jopek dziesięć, dziewięć. No, oczywiście. Kolor. Zagram w high carta. I liczę na kolor. Albo jopki. High card to mam wtedy największą szansę.
Okej. Nie najgorzej. Dobra. Czy jestem w stanie wbić dziesięć koła? Kolor. Cztery razy zagrany. Nie ma źle. To mi da więcej niż Street, a Streeta też mogę zagrać. Zdecydowanie mi to da więcej niż Street. Dobrze. Próbujemy. To mi dużo dało, straciło, było odrzucenia. Fakty. Kurde! Jestem kiepski w tę grę. Nie potrafię w to grać. Więc kończę serię. <laughs> Ale odblokowaliśmy In Blanco, czyli plus jeden slot na Jokera? Ale to jest dobre, ty! Damn it! Kozackie to jest! Gdybym miał czas, to bym zagrał jeszcze jedno podejście, ale nie mam niestety czasu, a już i tak to jest po raz drugi, jak to nagrywam. Ehm. I jeszcze odblokowałem przy okazji jednego Jokera, którego wam chcę pokazać. Jokera odblokowałem, bo wyszedłem i wszedłem do gry. Jak klikniecie kontynuuj, po prostu, kon-, po prostu wyjdziecie z jakiegoś podejścia, klikniecie kontynuuj, odblokowujecie Jokera, który z tego co mi w ogóle wiadomo jest dosyć dobry. Chyba go tu nie zobaczę, nie? Jeżeli go nie zobaczyłem. Taki party Joker. Nie wiem jak do końca go nazwać. Nie wiem do końca też co on daje. Chyba za kartę jakieś tam coś. No, wiem, że mnoży coś, ale tyle wiem. Ja dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobała seria z Balatro. Jeżeli będziecie chcieli kontynuację, proszę o odzew w komentarzach, a się pojawi jakieś jeszcze odcinki z Balatro. Na razie dziękuję. Zapraszam na serię z Minecrafta, z Lego oraz z... Co tam jeszcze nagrywam? Backpack Battles. Nie wiem, ile jeszcze będzie odcinków z Backpack Battles, ale już do setnego odcinka doszliśmy, więc coś tam trzeba będzie kminić. Dziękuję jeszcze raz. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się. Na razie.